Cześć, z tej strony Ima, witam Was w kolejnym odcinku. Zapewne każdy z Was widział różnego rodzaju zestawienia, które przygotowują youtuberzy w swoich filmach. Możecie zobaczyć na przykład zestawienie najlepszych czołgów na danym tierze, czy też w ogóle szerzej jakieś podobnego rodzaju zestawienia. I wygląda to w ten sposób, że w ramach swojego filmu youtuber przesuwa ikonki symbolizujące czołgi do określonych kategorii. Najczęściej są to kategorie określające jakość pojazdu, czyli słaby, dobry, op i tak dalej. Takie filmy ogląda się bardzo fajnie, są przyjemne, to trzeba przyznać, natomiast mają pewne wady, które powodują, że tak naprawdę jest to czysto i wyłącznie zawartość rozrywkowa, natomiast nie ma praktycznej wartości dla użytkownika. No bo zobaczcie, dwie takie największe wady według mnie tych filmów to po pierwsze fakt, że tak naprawdę te filmy prezentują tylko subiektywną opinię danego youtubera i jedyne, co się możecie o ciągu, o czołgu dowiedzieć, to to, że jest na przykład bardzo dobry i warto nim grać. Z drugiej strony, żeby znaleźć czołg, który Was interesuje, musicie tak naprawdę oglądać cały film, przesuwać go, sprawdzać, w którym miejscu jest coś powiedziane o tym czołgu, a i tak możecie się na przykład dowiedzieć, że czołg jest po prostu dobry, bo ktoś tak uważa. Jakkolwiek sama koncepcja takiego filmu jest bardzo fajna, to wykonanie w mojej opinii no nie daje zbyt fajnych efektów. Przyjemnie się to ogląda, natomiast niewiele z tego wynika. Postanowiłem zrobić coś podobnego, ale jednak pozbawionego błędów czy wad tego typu filmów. Przygotowałem dla Was coś ekstra. Zestawienie wszystkich czołgów premium ósmego tieru w grze, tak abyście mogli sobie w każdej chwili do tego zestawienia sięgnąć, przeglądnąć je i zobaczyć, zapoznać się z nim. Zestawienie jest udostępnione w formie arkusza Google, który jest ogólnie dostępny. Link do niego znajduje się pod filmem, więc możecie sobie tam zobaczyć, jak wygląda moje zestawienie. Po pierwsze, po lewej stronie macie wszystkie czołgi. Posegregowane są one według kategorii, czyli najpierw czołgi ciężkie, potem średnie, lekkie i niszczyciele czołgów. Po drugie, macie podane oceny. Oceny wahają się w skali od jeden do pięciu, czyli taka powiedzmy szkolna skala, gdzie jeden to totalny złom, pięć to czołg bardzo dobry. Dodatkowo oceny są wyrażone kolorami, aby łatwiej było pewne rzeczy określić. To, co wyróżnia to zestawienie, to fakt, że oprócz samej oceny ogólnej czołgu w postaci ogólnej oceny, oczywiście jest, moja, jest to moja ocena subiektywna, znajdziecie także inne wartości. Przyjąłem jeszcze, że istotną wartością jest uniwersalność oraz zarobki, bo przecież mówimy o czołgach premium, czyli takich, które powinny zarabiać. Dodatkową, taką bonusową wartością, również ważną, jest coś, co nazwałem sobie mm, kategoria, którą nazwałem dla każdego, dla zaawansowanych. I dlaczego ta kategoria jest istotna i ma sens? Otóż zdarzają się czołgi, które dobrze działają, tylko jeśli grają nimi gracze zaawansowani. To znaczy czołg jest bardzo dobry, ale żeby bardzo dobrze działać, grać, musi nim grać dobry gracz. Inaczej, jeśli taki czołg dopadnie gracz średni lub początkujący, czy mniej zaawansowany, no ten czołg po prostu nie będzie działał. W związku z czym to oznaczenie ma sens. Dzięki temu będziecie wiedzieć, że czołg na przykład jest dobry, ale niekoniecznie dla Was.
I teraz, każda z tych kategorii wyrażona jest skalą punktową od jeden do pięciu, tak jak powiedziałem. Dodatkowo jeszcze te kategorie są kolorowane, także od razu możecie łatwiej się zorientować, jaka jest ocena w danej kategorii. Wyjaśnienie a propos samych kategorii, bo to też jest dosyć istotna sprawa. Za uniwersalność przyjąłem cechę, która powoduje, że czołgiem się dobrze wszędzie gra w każdych warunkach. Ważna rzecz, jeśli czołg jest bardzo uniwersalny, świetnie, to jest dodatkowa jego zaleta, ale jeśli nie jest uniwersalny, to niekoniecznie znaczy, że jest to wada. Są bowiem takie czołgi, które w tej kategorii będą miały niższą ocenę, ale mimo tego wciąż są bardzo dobre. Ważne tylko, żebyście wiedzieli, że żeby je wykorzystać, trzeba nimi grać w określony sposób. Także jest to taka nie do końca wada, natomiast cecha bardziej. Stąd, jeśli czołg w kategorii uniwersalność ma niższą ocenę, nie znaczy to od razu, że jest gorszy. Pamiętajcie. Jeśli chodzi o kategorię zarobki, wziąłem pod uwagę trzy rzeczy. Po pierwsze, współczynnik zarobków, który wyrażany jest w formie procentowej. To jest sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt procent i tak dalej. Druga sprawa to tak zwany Repair Factory Cost, czyli współczynnik naprawy, jaki jest koszt naprawy czołgu. Trzecia rzecz to koszt pocisku, ponieważ to również ma wpływ na to, jak czołg zarabia. Biorąc to wszystko pod uwagę, wykonałem moją kalkulację i tutaj możecie znaleźć w tej kategorii zarobki odpowiednie oceny. Również jest to ważne, bo kupując czołg premium ósmego tieru, często chcemy, żeby ten czołg zarabiał. To jest często nasz pierwszy czołg, drugi czołg, w związku z czym on powinien zarabiać po to, żeby dawać nam fundusze na ekspienie kolejnych, kolejnych linii, drzewek, czołgów. O ocenie dla zaawansowanych dla każdego już wspomniałem, to również jest istotne, natomiast ogólna ocena to jest moja ocena danego czołgu, to jak ja go obiektywnie rzecz biorąc, czy w moich kategoriach widzę. Możecie się z tym zgadzać, nie zgadzać, jest to jakiegoś rodzaju wskazówka. Dodatkowa jeszcze tutaj jedna taka kategoria polecane, to jest taki znaczek zielonej łapki, tutaj możecie zobaczyć, w ramach którego sam poleciłem kilka czy tam kilkanaście czołgów, które uważam, że są na tyle dobre, że warto je praktycznie rzecz biorąc w każdych okolicznościach kupić. Są to głównie czołgi określone kategorią dla każdego, tą, tą, tym określeniem, natomiast no, zdarzają się też czołgi, które są nie dla każdego, szczególnie zresztą na wyższych tierach. Akurat na ósmym to jest może mniej ważna sprawa, natomiast na tierach dziewiątym, dziesiątym jest wiele czołgów, które, którymi możemy zagrać bardzo dobrze, jeśli jesteśmy bardzo dobrym graczem i nie zagramy kompletnie, jeśli jesteśmy graczem średnim czy słabszym. Ok, zamiast opisywać Wam teraz, tak jak większość youtuberów, wszystkie te czołgi po kolei, o każdym kilka zdań mówić, co trwałoby pewnie dość długo i nie miało moim zdaniem większego sensu, opowiem Wam tylko o kilku czołgach, które, tych, które polecam, bo te czołgi są naprawdę dobre i te czołgi z pewnością warto kupić. No więc lecimy po kolei. Caernarvon Action X jest to czołg ciężki ósmego tieru, który charakteryzuje to, że ma bardzo mocną wieżę, przyzwoitą mobilność i fajne działo, które strzela szybko, ale niezbyt e, mocnymi pociskami. W związku z czym jest to bardzo dobry czołg, który świetnie się obecnie wpisuje w metę współczesną Blitza, czyli gra się nim na wieżę, bo to jest podstawowy sposób chyba obecnie w Blitzu w ogóle gry. I jest to czołg, który każdemu można polecić. Bardzo dobry, bardzo dobra maszyna, aczkolwiek jedna uwaga, nie jest do końca uniwersalny, bo trzeba nim grać w określony sposób i zarobki również nie są jakieś, jakieś mm, rewelacyjne. Natomiast sam czołg jest bardzo dobry. Kolejna sprawa, Lew. Lew jest czołgiem legendą, w Blitzu dostępnym od bardzo dawna. Jest to czołg ciężki, ósmego tieru, oczywiście niemiecki, e, którego w zasadzie można polecić zawsze i ten czołg, jakkolwiek się minimalnie zmieniał, to praktycznie rzecz biorąc zawsze trzymał swoją jakość. Czołg bardzo uniwersalny, o bardzo dobrym dziale, pancerzu, bardzo dobrze zarabiający, bardzo fajnie się nim gra, czołg dla każdego. To jest świetny czołg do polecenia nawet jako pierwsza premka dla każdego gracza, nawet od początku. Mogę z czystym sumieniem polecić. Kolejny czołg, który nie tak dawno temu pojawił się w grze, to jest obiekt dwa pięć dwa U, popularny Uszaty. Czołg ciężki ósmego tieru, radziecki, taki jeżdżący bunkier, bardzo mocny pancerz, typowo radzieckie działo, czyli trafia, nie trafia, długo przeładowuje, natomiast jego główną zaletą jest właśnie pancerz. Czołg chętnie wykorzystywany na turniejach, dobrze zarabiający, dosyć uniwersalny, bardzo dobry, bardzo mocny, również spokojnie ten czołg można polecić. Następna maszyna to czołg amerykański ósmego tieru, od niedawna dostępny w grze, T pięćdziesiąt cztery E dwa, popularny w wocie na P C, Renegat. Czołg typowo amerykański, czyli mocna wieża, przyzwoita mobilność, dobre działo. Również fajna maszyna na początek, można się nią pobawić, aczkolwiek jak widzicie uniwersalność określiłem tutaj na cztery, ponieważ no czołg bardziej jest jednak predysponowany do tego, żeby grać nim na wieżę. Dobrze zarabia, ale są czołgi lepiej zarabiające. Przyjemność z gry jest bardzo duża, jest to również czołg w mojej opinii dla każdego, więc polecam Wam ten czołg. Kolejna maszyna, tutaj miałem pewien dylemat, czy Wam ją polecać, czy nie, w końcu uznałem, że polecę. To jest W Z sto jedenaście dwa, chiński czołg ósmego tieru, Celestial. Spośród gamy kilku czołgów premium chińskich tego tieru, to jest w mojej opinii najlepsza maszyna. Czołg podobny troszeczkę do, do dwa pięć dwa U, posiadający podobny, może nie tyle profil pancerza, co podobnie mocny pancerz, minimalnie słabsza wieża, ale za to mocniejszy pancerz kadłuba, podobne działo. W stosunku do dwa pięć dwa U minimalnie czy troszeczkę gorsza mobilność, to się da odczuć, szczególnie w turniejach. Natomiast sam czołg bardzo dobry. Dosyć uniwersalny, nie najlepiej zarabiający, jeśli chodzi o premki i ogólnie maszyna bardzo dobra. Jeśli szukacie takiego dobrego czołgu ciężkiego do pogrania, niekoniecznie do zarabiania, to serdecznie polecam. Następna maszyna to również od bardzo dawna dostępny czołg w grze T trzydzieści cztery wraz z swoimi odmianami, różniącymi się głównie kamuflażami, Independence i nie tylko. Jest to czołg ciężki ósmego tieru amerykański, bardzo typowy, podobny do drzewkowego T trzydzieści dwa w pewnym sensie, chociaż bardziej masywny, wyższy, z większą wieżą. Stosunkowo średnio bym powiedział uniwersalny, bo czołg, który wymaga jednak grania na wieżę, żeby wykorzystać wszystkie jego możliwości, z bardzo dobrym działem, bardzo dobrze zarabiający. Maszyna dla każdego tak naprawdę, którą oceniłem na pięć, bo jest to po prostu bardzo mocny czołg.
W grze dostępny od dawna, jeśli szukacie tego rodzaju czołgu, polecam, będziecie zadowoleni na pewno. Kolejna maszyna, którą polecam i tutaj mm, pewna nowość, to jest M cztery A jeden Revalorisé, czołg średni francuski ósmego tieru. Czołg, który jest maszyną uniwersalną, świetnie zarabia, e, dobrze się nim gra, ale jedna uwaga, to jest czołg dla graczy zaawansowanych. Dlaczego? E, czołg ten ma bardzo dobrą mobilność i bardzo dobre działo i to są dwie świetne cechy, ale nie posiada pancerza. Ani na płycie, ani na wieży. W związku z czym, żeby nim dobrze grać, trzeba go dobrze ogarnąć, trzeba wykorzystywać techniki takie jak peekaboo, umieć się odnaleźć na, na polu bitwy, zmienić pozycję, umieć wy-, wyciągnąć wieżę, strzelić, schować się. Nie każdy to potrafi, szczególnie gracze początkujący, niekoniecznie też średnio zaawansowani, bardziej czołg dla zaawansowanych, ale wtedy maszyna będzie na pewno dawać dużo frajdy i tym graczom również polecam. Kolejna maszyna, M E D, włoski. Myślę, że w zasadzie to już wszystko tłumaczy, bo wiemy, co, na, co za tym będzie się kryło. No i tak jak się domyślacie, Progetto M trzydzieści pięć, Mod czterdzieści sześć. M E D, który wylądował w grze i zrobił wielkie zamieszanie, ponieważ okazało się, że, okazało się, że jest maszyną świetną, uniwersalną, e, z fajnym działem, z fajną mobilnością, sprawiającym mnóstwo frajdy w grze, taki typowy fun tank, do tego jeszcze dobrze zarabiający i ogólnie uchodzi ten czołg za jeden z najlepszych medów w grze i w sumie słusznie, bo jest bardzo fajny. Jeśli Progetto nie do końca Wam leży, możecie spróbować z Panterą, jego drzewkowym odpowiednikiem. Ja osobiście na przykład wolę Panterę, chociaż większość graczy uważa, że Progetto jest lepszy. W każdym bądź razie maszyna jest bardzo dobra i wyróżnia ją jeszcze ten autodoładowany system pocisków, w związku z czym no, macie magazynek, ale w dodatku jeszcze, który się sam przeładowuje, to jest bardzo fajne, nie jest trudno nim grać, czołg świetny, polecam. Kolejne trzy maszyny, to mamy tak, maszyny stosunkowo rzadkie, ale bardzo, bardzo dobre i mocne. Defender Mark jeden, magazynek, cztery pestki, działo, które strzela niezbyt mocno, ale jak mówię, no cztery pestki robią robotę, to jest prawie osiemset ym, obrażeń. Czołg bardzo uniwersalny, z świetną, mocną wieżą, dobrą depresją działa, dobrze zarabiający. Ogólnie bardzo mocna maszyna, w moim odczuciu najlepszy czołg z linii Defenderów. Jeśli takie czołgi lubicie, polecam, ale jak mówię, trzeba takie czołgi lubić, więc to jest jedyna, jedyna jego, w cudzysłowie, wada. Centurion Mark pięć jeden Rak to jest nowy czołg stosunkowo w grze, od niedawna dostępny. M E D, którego charakteryzuje mocna wieża i działo, które pluje pociskami stosunkowo szybko, za zadającymi niewielkie obrażenia. I czołg ten jest również średnio mobilny. W zasadzie, kiedy ten czołg wszedł do gry, to sprawił, że Centurion ósmego tieru stał się zupełnie czołgiem zbędnym. Zresztą wcześniej w mojej opinii też takim był, bo jest dość słabym czołgiem. I cóż, no czołg jest stosunkowo rzadki od niedawna w grze, ale jest to dobra maszyna, świetnie wpisująca się w obecną metę Blitza. Jeśli lubicie takie czołgi, również polecam, zarabia dobrze.
Kolejny czołg to również maszyna legenda dostępna w grze od bardzo dawna. T dwadzieścia sześć E cztery Super Pershing. Ten czołg przechodził różnego rodzaju zmiany, ale zawsze wyróżniała go ta sama bardzo dobra jakość. Uniwersalność gry, można nim grać na wieżę, można nim grać bardziej na płasko, bardzo dobrze zarabia, jest to świetna maszyna dla każdego. Czołg nie jest zbyt szybki, ale mimo to daje mnóstwo frajdy i potrafi dobrze się zachować. W dzisiejszych czasach no, ten czołg nie sprawuje się już tak jak kiedyś, bo każdy mniej więcej wie, gdzie strzelać, żeby go przebić. Natomiast jego pancerz warstwowy robi robotę wciąż i wciąż jest to bardzo dobra maszyna. Dalej mamy dwie kolejne maszyny. L K P Z M czterdzieści jeden dziewięćdziesiąt milimetrów. Jest to czołg lekki niemiecki, bardzo fajny, bardzo mocny, uniwersalny, z bardzo fajnymi hajekami, który można polecić z czystym sumieniem. Czołg nieźle zarabia, jest naprawdę w porządku, natomiast jest to maszyna dla graczy zaawansowanych. No, z samego faktu, że jest to czołg lekki i gra się nim na wysokim tierze, wynika, że żeby nim grać, trzeba mieć już pewne umiejętności. No a po drugie, no, czołgi lekkie, jak wiadomo, nie posiadają pancerza, nie wybaczają błędów, więc trzeba wiedzieć, co się robi, gdzie się odnaleźć na mapie, gdzie pojechać, jak strzelić, gdzie się schować. W związku z czym, no, jeśli ogarniacie takie czołgi, wtedy jak najbardziej polecam, bo maszyna jest świetna. Kolejny czołg, który niedawno dostał mm, potężne buffy, które sprawiły, że z maszyny przeciętnej stał się naprawdę maszyną bardzo dobrą, to jest Jagdtiger osiem osiem centymetra, występujący również w wersjach mm, ostatnio nowszych. W każdym bądź razie jest to mm, T D ósmego tieru, niemiecki, bezwieżowy, z przyzwoitą mobilnością, świetnym pancerzem i działem, który naprawdę potrafi, potrafi namieszać. Czołg jest stosunkowo dobrze uniwersalny, dobrze zarabia i jest to maszyna, która daje mnóstwo frajdy, gra się nią bardzo dobrze, również polecam, przy założeniu, że lubicie czołgi bezwieżowe i umiecie nimi grać, bo to trzeba, to trzeba wiedzieć. Kolejna rzecz, Rheinmetall Skorpion G. Również czołg dostępny już od dłuższego czasu w grze. Niszczyciel niemiecki, w przeciwieństwie do wcześniejszego, na przykład Jagdtigera, ten czołg wyróżnia brak pancerza, ale świetna mobilność. Bardzo dobre celne działo, czołg uniwersalny, potrafiący się świetnie odnaleźć na polu bitwy. Przeciętnie zarabiający, tutaj, tutaj nie ma rewelacji, ale ogólna ocena czołg dobry i naprawdę można go serdecznie polecić. Kolejna maszyna to ostatni czołg, który chcę Wam polecić, chyba najrzadszy z tego zestawienia. Chiński niszczyciel ósmego tieru bezwieżowy W Z sto dwadzieścia jeden G E jeden G F T. Czołg, który posiada <laughs> trolujący pancerz, który potrafi bardzo dużo znieść, odbić i tak dalej. Bardzo dobre działo, dobra mobilność. No ogólnie bardzo uniwersalna maszyna. Dobrze zarabia, chociaż nie najlepiej. Maszyna jest dla każdego i jest to czołg naprawdę bardzo, bardzo dobry. Myślę, że wystarczy. Tyle czołgów chciałbym Wam polecić z tego zestawienia. Jeszcze myślę, że wy, należy Wam się jedno wyjaśnienie, bo często używam takiego określenia gracz Gracz początkujący, gracz zaawansowany, gracz yy, mocny. Jak to rozumieć? Tak naprawdę trudno jest to wytłumaczyć tak prosty, w prosty sposób, bo dobry gracz może mieć dwa tysiące bitew, może mieć dziesięć tysięcy bitew, może mieć świetne staty, może mieć troszkę gorsze staty, ale gdybym miał powiedzieć tak w dwóch słowach, to gracz doświadczony i dobry to taki, który ma przynajmniej powiedzmy W R pięćdziesiąt pięć procent i te tysiąc czterysta średnich obrażeń i ma rozegrane ponad pięć tysięcy bitew, bo to jest ważne. Oczywiście można sobie to dowolnie inaczej interpretować, ustawić. W moim odczuciu i to jak ja to widzę, jeśli przynajmniej takie statystyki posiadacie, to można powiedzieć, że jesteście dobrym graczem i e, grę ogarniacie. Oczywiście zdarzają się czasem inne sytuacje, że ktoś ma, nie wiem, jeszcze lepsze statystyki, a tak naprawdę ma problemy z ogarnięciem podstaw, że ma problemy, nie wiem, z czytaniem gry, ale generalnie to jest takie dla mnie graniczne minimum, które informuje, że to jest przynajmniej dobry gracz, czyli ogarnie temat, będzie w stanie zagrać większością czołgów. To tak tylko tytułem wyjaśnienia, żeby, żeby wam troszeczkę rozjaśnić ten temat tych zaawansowanych czy każdego. Ok, myślę, że to wszystko na dzisiaj. Dziękuję wam i zapraszam was już w środę bodajże, kiedy będziecie mogli zobaczyć odcinek z Plutonów z Piechiksem. Cześć!